No. <clears throat> To może króciutkie słowo dla tych, którzy nie czują się bezpiecznie. Mm, na przykład takie słowo. Psalm mówi tak. Ty jesteś ochroną moją. Strzeżesz mnie od ucisku, otaczasz mnie radością wybawienia. I werseciki dalej w innym psalmie niżej. Słowem Pana uczynione zostały niebiosa, a tchnieniem ust Jego całe wojsko ich. Czyli Pan ma usta. Słowem Pana całe niebo zostało ukształtowane. Stworzone. Słowem Pana, Boga, Twojego Ojca. A Ty jesteś w Nim. To jest artysta. To jest poezja w ogóle, miłości. Jednym słowem. <clears throat> To jest władza w ogóle. Ty jesteś w Nim, pamiętaj. I teraz tak, a piszę, jak tam piszę dalej? A tchnieniem ust Jego całe wojsko ich. Czyli Bóg zrobił coś takiego. I całe w ogóle gwiazdy, wszystko, słońce, księżyc, planety, wieczność, w ogóle wszechświat napełnił. Patrz tak, słowem stworzył, a później zrobił i tchnieniem napełnił w ogóle niebo wszystkim, co piękne. Ech, to jest artysta, to jest nasz tata, to jest nasz Bóg, to jest nasz ojciec. Jest napisane, że jak Bóg, jak Jezus jednym tchnieniem powali antychrysta, to nie będzie tak, to jest coś takiego. To nie będzie żadnej, wiesz, antychrysta będzie się burzył, a Jezus wraca, rozgląda się, popatrzy na antychrysta, koniec walki. A my jesteśmy w Jezusie. Poczuj się bezpiecznie. Tam nie ma absolutnie zero strachu. <laughs> Zero strachu. Koniec po antychryście. To nie ma w ogóle żadnej walki, siłowania się, nic. Jest absolutna władza w Chrystusie Jezusie. Dominacja Jezusa. Władza Boga. Bezpieczeństwo. I to jest Ojciec. W Chrystusie jest nasz Bóg Ojciec. Jest Bóg Ojciec, tak? Yy, ty jesteś ochroną moją. To jest twój, ochron- to jest twój ochroniarz. Jak masz ochroniarz w Biedronce, albo tych, co ochraniają prezydentów, Kaczyńskiego czy kogokolwiek innego, tak? Firmy ochroniarskie. To zobacz, co tu pisze. Ty jesteś moją ochroną. To jest twój ochroniarz. Bóg, bodyguard. Ten, który cię ochrania.
Ten, który robi ten, który jak wkracza do akcji, to dęb, dęby. Myślę, że jak Jezus wraca, to dęby się wyrywają z korzeniami. Tam nie ma żadnych słów, tam nie ma żadnego dyskusji. Tam jest Jego chwała, bo to jest Jezus. On nie musi nic mówić. Topnieją góry, jak On schodzi z przybytku. Tak? Burzą się odmęty w morzach. Wszystko w ogóle szaleje w ogóle. I poddaje się pod Jego stopy. Poczuj tą władzę w Chrystusie, bo Ty jesteś w Nim. Poczuj się bezpiecznie. O to chodzi. Poczuj się bezpiecznie w ramionach Ojca. I zaśpiewaj Mu nową pieśń. Z tej pozycji. Tu nie ma walki z diabłem, z szatanem, bo jest tylko tchnienie. I to tchnienie jest w Tobie, bo Ty jesteś w Chrystusie. Więc niech przychodzi, przychodzi do Ciebie ta moc, to objawienie, to co Duch Święty. Przede wszystkim i tylko i wyłącznie. To Duch Święty chce, żeby przychodził do swojego życia i do mojego, bo to <laughs> jesteśmy w Nim i my nie walczymy cielesnością, nie walczymy sarks. Sarks to jest nasz wróg, ta cielesność, ale mamy oręż w duchu. W duchu. Dlatego mamy czaszki przemieniać, żebyśmy odkrywali, co jest przyjemne, miłe, tak? Bo to jest przyjemne, jak nie ma walki. Jest pokój. Tak? Jak wody rzeki żywej w strumienie leją się i możemy oglądać wodospady w niewidzialnym Boże dzieła, Boże poruszenie, to, co Bóg robi. I tak wszystkiego nie ogarniamy rozumem. Bo jest w wersie, że tak, parafrazując, nie widzisz, jak dziecko się kształtuje w łonie matki? Tak nie wiesz, jakie Bóg czyni dzieła, tak? Także tu chodzi o ufność do Pana. O tym też chciałem powiedzieć później. Bo i chciałem powiedzieć, że <laughs> jakby szatan wie, że jest na i że szatan wie, że ja i ty w Chrystusie jest na, jego, na, na nasze, nie na nasze, oczywiście wojny w, du, w duchu są, tak, bo przychodzi cielesność, jak mówię, przychodzą różne rzeczy, ale ja mówię o autorytecie, jak chodzisz z Bogiem, jest pokój Boży, jest po prostu wchodzisz i, i nie ma walki żadnej, bo wchodzi światło. Wchodzi tak naprawdę Chrystus w nas, a my w Nim. I On może przez nas działać i objawiać się światu. <clears throat> Chciałem powiedzieć tak, że <clears throat> często jak różne trudne rzeczy przechodzimy, to jest, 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 jest po to, byśmy, byśmy zobaczyli stan swojej ufności dla Boga, bo często jest tak, że pokładamy ufność w naszym poukładanym życiu.
I kontrola jest. A Bóg nie chce, żeby było żadnej kontroli. Dlaczego? Bo Bóg nie jest Bogiem złym. Bóg jest dobry, ale Bóg nas wychowuje i różne rzeczy w ogóle się dzieją, ale i żeby nam pokazać też czasami, że te rzeczy się dzieją i Bóg w tym nam pokazuje, że mamy mieć ufność w Nim. Bo jest tak, albo jest, wierzysz w jakąś trudną sytuację, czy tam w ogóle nie gloryfikujmy rzeczy. Oczywiście na emocje czasami diabeł tam próbuje wysłać, ale albo niektórzy mówią, że coś jest nie do przejścia, tak? I człowiek mówi, że coś nie do przejścia, nie da nie rady. I to jest pytanie takie. Albo wierzysz w Boga, wielkiego Boga, albo... Ja doszedłem do takiego momentu po prostu, że albo wierzysz w Boga, naprawdę, bo to jak mamy różne takie, yy, jesteśmy obrani, jesteśmy trochę jacyś wytrąceni z tego namiotu pokoju, w którym przebywamy, to też jest, jest, jest taka... Wtedy, wtedy możemy też dużo zobaczyć tak naprawdę. Bo jak chodzimy cały czas w poczuciu bezpieczeństwa, w Bogu i tak dalej, nie? Nie, nie mam żadnych trudnych rzeczy. Trudne rzeczy wydobywają z nas to, co najlepsze. O. Bo Bóg wie, bo Bóg włożył w nas coś. I my nawet tego nie widzimy, ale te trudne rzeczy wydobywają z nas to, co najlepsze, bo jak człowiek cierpi, jak człowiekowi trudno, to on wtedy wydobywane z niego te rzeczy nadnaturalne, co chodząc normalnie z Bogiem nie wydobywałby, bo by nie musiał, ale tak to musi bardzo głęboko sięgnąć. I Bóg wie, bo On włożył i on, i on wiele więcej wie, o wiele więcej niż ja wiem, że tam coś, ja tylko mogę wierzyć przez wiarę, wiem, że On coś tam wkładał i, i Bóg o wiele więcej włożył niż nam się wydaje. To jest, ja jestem tego pewien. Przynajmniej o wiele więcej niż mi się wydaje na, na temat mojej osoby w Chrystusie Jezusie. Bo to, że mam życie w Nim, to to jest wartość i to jest to wartość, że On kocha nas. To jest, to jest ta wartość. Chciałem powiedzieć o, <coughs> o Eliaszu. Jak Eliasz w ogóle... Eliasz, zwykły człowiek. A chodząca bomba jądrowa w ogóle z nieba. Zwykły człowiek. Tiszbita. Tiszbita i Tiszbita Eliasz ściąga ogień z nieba <clears throat> i później leci wystraszony, bo jeden człowiek, jeden człowiek, po tym takim wielkim cudzie, jeden człowiek, <clears throat> Jezabel zastraszyła go, że umrze, tak? Uuu, umrze. I Eliasz się przestraszył, przestraszył się, leci na pustynię, mówi, ma depresję w ogóle, jest zastraszony, ma depresję. I Bóg przychodzi do niego i mówi do niego, co tu robisz? Tak jak do Adama. Bóg jest zdziwiony w ogóle. Gdzie jest Eliasz? Bóg jest zdziwiony. O co chodzi, Eliaszu? O co chodzi, Adamie? Czemu tu jesteś, Eliaszu? A Eliasz wstaje i co mówi? I patrzcie, co mówi. Eliasz mówi, ja stawałem gorliwie w obronie Pana zastępów, coś tam i szeregu Izraela, bo coś tam, coś tam, coś tam. I Duch Święty mi pokazał, że on zaczął polegać na sobie, W momencie właśnie jak ściągnął ogień z nieba, poszedł i sobie pysze, pycha się odezwała, zaczął polegać na sobie. Dlatego ten jeden człowiek, jedno zastraszenie zmiotło Eliasza po prostu. Zmiotło, bo jakby Eliasz był na Bogu w tym momencie, to by to zastraszenie w ogóle nie miało mocy. Bo to jest, to jest jak, jak pluskwa taka. Jak, uff. Ale on, <laughs> on, on wpadł w poleganie na sobie. Dlatego to go zmuchło i czasami tak jest z nami. <clears throat> I co się dzieje <clears throat> dalej? Później Eliasz dostaje posiłek. Zje, wyśpi się, zje, wyśpi się i dostaje pokarm i patrzcie, co się dzieje. Dwa dni temu miał depresję, polegał na sobie. A co się daje, co się dzieje po dwóch dniach? Po dwóch dniach, czasami myślimy, że z tego co wychodzimy, to jest dużo czasu. Po dwóch dniach, czy tam mniej więcej. Dostaje pokarm od Boga i co zrobi w tym pokarmie? Idzie przez czterdzieści dni i nocy i czyni tam różne rzeczy, bo już, już nie kojarzy. Tak? Więc tu jest pokazane, żebyśmy polegali na Bogu i to też mówię, doświadczenia też. Doświadczenia nas umacniają, tak jak mówiłem wcześniej. Obnażają rzeczy, odpadają, żeby nasza wiara, bo Bóg wie, bo On jest sprawcą wszystkiego. To jest Jego dzieło. Patrzymy w ogóle z wieczności na rzeczy. Patrzymy w tej nadziei, że będziemy w raju z Jezusem kiedyś. A nie z perspektywy naszych, naszego problemu. A nie z perspektywy naszego problemu. No. <clears throat> I często w Biblii jest tak, że Duchu Świętym, <clears throat> że właśnie Duchu Święty modlę się, żeby, żebyś Ty działał i że Jezus mówi, że wypełnił się Pismo. Tak się musiało stać, żeby wypełniły się Pisma. Często Jezus używa tego zwrotu. Przybliżył się czas. I my też, które żyjemy teraz w czasie, jest czas łaski, tak? I, i pewne rzeczy, jest taki wers, że Bóg pośle słowo i ono nie wraca, dopóki nie wykona swojej pracy. I kiedy to wykonuje pracę? Właśnie wtedy. Rozumiesz? Ono wykona pracę i wraca. Ale ono czasami po to, żeby, żeby zrobiło pracę w tobie jakieś słowo, to musi przyjść jakaś okoliczność, musi przyjść jakiś trud, musi być jakaś pustynia, musi przyjść jakieś doświadczenie, po prostu trudne, żebyś ty zaczął polegać tylko na Bogu, żeby twoja wiara wzrosła. I jak twoja wiara wzrośnie, jest w połączeniu z tym słowem, które jest od Boga. I wtedy to pracuje, tak? Często nawet może nie tego nie odczuwać. Dopiero później będzie owoc. I wraca do Boga. I jest amen, nie? I nawet też jest, <laughs> i diabeł panicznie się boi tego. To są różne takie, wiecie, on myśli, że wygrał, a tak naprawdę jest tak samo jak z Jezusem na krzyżu. Ono, ty myślisz, że już jest porażka w twoim życiu, że w ogóle, a tu jest cyk, cyk i wraca. I jest zwycięstwo, bo tak mówi Słowo Boże. Bóg daje zawsze zwycięstwo tym, którzy są w Chrystusie Jezusie. Tak? I polegamy na Bogu.
I na wymianie krzyżowej. Tak, że Jezus wszystko wziął na krzyż, a my jesteśmy usprawiedliwieni zawczasu. Zawczasu, po prostu. Zawczasu. <laughs> I nawet Jezusa, jak w Getsemane powiedział, że tak się musiało stać, żeby się wypełniły pisma, to tam jest taki wers, że uczniowie wtedy odeszli od Niego wszyscy i uciekli. Po prostu siły demoniczne ich zabrały ze sobą, bo tak się właśnie to wszystko manifestuje wtedy. Jak jest pewien czas w okresie życia chrześcijanina, człowieka, który wierzy w Jezusa prawdziwie. <clears throat> I ten czas trudny każdy przechodzi, ale on się musi stać. Nie uciekaj, ale właśnie wtedy, wtedy to najbardziej, najlepiej modlić się o prawdziwą ufność do Boga. Prawdziwą ufność do Boga, bo Ty ją masz, Ty ją masz. Ty znasz Jezusa. Tak? I nie pozwól swojej duszy wkręcać sobie ja, że ci dusza takie jazdy wkręca, że ona, ona też takie próbuje rzeczy robić. Tam już nie diabeł, dusza, jakby mówić do twojego życia, że to jest prawda. Że to, co się dzieje w duszy, że to jest prawdą na twój temat, nie? Nie, prawdą na mój temat to jest krzyż Golgoty. Tu prawda Boża, tylko i wyłącznie to jest prawda o mnie i to jest prawdziwe jedyne moje życie w Bogu, nie? Bóg się wypowiedział na mój temat i to jest tylko jedyną prawdą o moim życiu. W duchu mam życie. A nie, nie dusza mi nie będzie mówić co, co o mnie. I tutaj nie dać sobie wkręcić różnych jazd. Dusza nieraz może straszyć wszystkim. I przecież tam już tam się już tam szatan włącza, tak? Ale nikt nie pozwól sobie duszy mówić, to ty rządzisz nad duszą, tak? Bo w duchu zarządzasz. W duchu. Tego z tym słowem zostawiam cię. I chwała Bogu, i, bo On wie, jak nas przemieniać. On lepiej wie. Duch Święty. Pozwól pracować tobie, bo On wie lepiej, a nie ograniczaj Boga, bo my często myślimy, jak Bóg rozwiąże nasz problem po ludzku. <laughs> To jest ograniczenie Boga, to nie jest ufność Bogu. Albo wierzysz w Boga po prostu. Albo po prostu daj sobie <sighs> daj się, daj się zweryfikować po prostu. Wierz prawdziwego Boga i to On wie, jak cię przemienić. I to w trudnym czasie właśnie jest najlepiej. To Bóg wie, bo On zaplanował. On doskonale wiedział, że będziesz miał taki czas. Tak jak mówiłem, to jest ochrona. On jest, on jest twoją ochroną. On jest potężny, to jest twój ojciec. I on jest blisko ciebie cały czas. Amen.